No Tobiasz ma, wiesz, 19 lat, Dominika 18, a najmłodsza ma 5, Majka, nie?
Jak ty sobie radzisz w ogóle z tym?
No jakoś, no wiesz, jest mi ciężko, normalne.
Jak ty to psychicznie znosisz?
Mam to w sercu, że mam je, że nie zabiłam, tak, że żyją, że mam nadzieję, że kiedyś się spotkamy i im to wytłumaczę, wiesz, nie? Wiem, że tam nie byłam święta, że też źle zrobiłam, no ale nie liczyłam, że tak się los powiedzie, wiesz, jak się powiódł, nie?
Po rozstaniu z mężem i odebraniu dzieci Katarzyna związała się z konkubentem, przy którym jeszcze bardziej zaczęła sięgać dna.
To wszystko, co się koło niego kręciło, no to byli już osoby, jak to się mówi, kryminogenne. Mówię, w co ja wpadłam? Gdzie ja wpadłam? Ani nie byłam notowana nigdzie. Wszędzie gdzieś tego to policja mnie nie znała, a tu nagle sławna się stałam. <laughs> Cały Tarnobrzeg mnie poznał. I kryminalna, i normalnie dzielnicowy, i tam inni, no nie? A później się zaczęły sceny.
Alkohol, przestępstwa, pijackie burdy. Tak wyglądało jej nowe życie.
Były i z nożami sceny, o. Miałam nóż tego, tu miałam wbity nóż, miałam głowę szczaskaną, po prostu bił mnie, szczękę mi wybił, no nie? Skopa dostałam, <clears throat> głową mnie biło posadzkę.
Oczywiście w niedługim czasie Katarzyna zaszła w kolejną ósmą ciążę.
Później właśnie jak już byłam w ciąży, nie wiedziałam właśnie, że jestem, urodziłam tego dzieciaka. Papiery były podpisane, już miałam wszystko tam załatwione z dzieciakiem, że zostanie w szpitalu. No i zaczęliśmy pić, normalnie tam nie było żadnej awantury, nic z tego na razie, wszystko było okej, ale obserwowałam, co się będzie dalej działo. Jak się będzie zachowywała moja koleżanka wobec mojego faceta. No i co do czego patrzę, że się cały czas chodzi, obciera o niego, tutaj gdzieś tam jakieś ruchy, wiesz, nachylanie, coś tego. No i adrenalina się podniosła, nie wytrzymałam tego i po prostu wzięłam ją, nie umiałam się bić, jak nigdy w życiu się nie umiałam bić. Tak chwyciłam ją za te włosy i zaczęłam ją targać po podłodze. Później zaczęłam ją napierdzielać normalnie z ręki, nie? Zaczęłam ją bić i na końcu jeszcze mój konkubent też jej dołożył. Piliśmy dalej, nie? Zaczęła się właśnie gadka o koleżance i o nim. I coś tam, coś zaczął gadać, gadać. Za chwilę tak stanęłam jakoś, nie wiem, poszłam do kuchni, chwyciłam nóż, stanęłam tak nad nim i się tak patrzę, nie? On mówi, kochanie, nie zrobisz tego, bo mnie kochasz. Ja mówię, tak, nie zrobię? A udowodnić ci, że zrobię? I tak pamiętam, stałam, miałam rękę już przygotowaną, on tak leżał, nie? Podeszłam, walnęłam, mówię, nie zrobię? Mówię, zrobiłam. I to było tyle.